Spotkaniu ligowym zespół zaprezentował.
Uwaga! Może...
Se ha encontrado un móvil con un protector.
Stadionowe trybuny zapełniają się. Dziś zobaczymy mecz, który znakomicie się zapowiada. Emocje nie Dzień dobry, tu kraj Basków, Bilbao. Witamy ze Stadio San Mamés. Czas na mecz, który przyciąga uwagę nie tylko kibiców obu drużyn, ale i postronnych fanów. A dzisiejszy mecz komentują dla Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dziś oba zespoły grają ostatnią kolejkę hiszpańskiej La Liga EA Sports. Athletic Bilbao kontra Barcelona.
Na pewno był to ciekawy sezon, niezależnie od dzisiejszego spotkania, ale miło będzie, jeśli oba zespoły potraktują ten mecz poważnie, dowiodą profesjonalizmu i nim piłkarze rozjadą się na zasłużone urlopy, zakończą.
Teraz jest niepilnowany. Przesadził teraz siłą tego strzału. Piłka przechodzi ponad bramką.
Popatrzmy, bo ta akcja nabrała tempa.
Mamy pierwszą bramkę! To tylko rozkręci nam emocje.
Johan Cruyff patrzy na tę powtórkę w niebie i się uśmiecha. To była szkoła holenderskiego pressingu w najlepszym wydaniu.
Uwaga, bomba z daleka! I Ferran Torres wychodzi na pozycję. Tak, ależ się rozpędzili. Dwie bramki w tak krótkim czasie. Są rozpędzeni, rywalom będzie trudno wyrównać.
Gol del
No to mamy 2-0.
7, Ferran Torres.
Świetnie go teraz wypuścił. Uwaga, tu może być gol. Musi teraz uważać, by nie stracić piłki. Pewna interwencja, łatwy strzał.
Pewnie w obronie. Będzie groźnie, prostopadłe podanie. Poprzeczka, ale to nie koniec. Piłka w grze. Zapachniało tu hat-trickiem, no ale nie tym razem. Jeszcze.
Przy tej formie, jaką nam dziś zaprezentował, to jeszcze będzie miał okazję powiększyć swój dorobek. Jestem o tym przekonany.
Mija obronę tym podaniem. Gol! Trzeci gol w tym spotkaniu! Co za forma!
Ależ to było ładnie wymierzone, celne, prostopadłe podanie. Tak to się robi, szanowni państwo. Świetny strzał, ani chwili wahania. Czasem proste środki są najlepsze, a w takich sytuacjach liczy się wiara we własne możliwości.
Tracą teraz piłkę, nie utrzymali posiadania. I Rafinha. Piłkę zgarnia Ferran Torres, ale bramkarz teraz bardzo dobrze. Wybija tę piłkę. Nieskuteczna próba utrzymania piłki. Udany odbiór, ale piłka wylądowała na aucie. Ma wsparcie, by to rozegrać. Ależ teraz rozczarowanie. Ten atak wyglądał obiecująco, a jednak spalił na panewce. Nie udało im się utrzymać posiadania piłki. No, jak widzimy, zespoły mają problem z celnymi podaniami w środku pola. Sędzia przerywa grę. Był tam jednak offside. Uwaga, czy teraz będzie okazja? Nie ma bramki! Przegrany pojedynek. To była wymarzona okazja, by zmienić wynik. Zabrakło precyzji. Teraz poszedł, jest za obrońcami. Nie do wiary. Tylko bramkarz do pokonania. Uderza z całej siły. No zabrakło niewiele, ale zabrakło.
Odrobina więcej precyzji, a golkiper wyjmowałby piłkę z siatki.
Ależ teraz podanie w uliczkę. Niestety zaprzepaszczona świetna okazja do strzelenia gola.
Sam na sam z bramkarzem wystarczyło odrobinę pokombinować, zamiast zamykać oczy i uderzać jak najmocniej.
Desde el club queremos agradecerles.
Doskonale utrzymuje piłkę w boisku.
Por eso la tienda del estadio tendrá hoy un 20% de descuento en todos sus productos.
Dobrze, skutecznie, czysto i jeszcze ma piłkę. A na stadionie Benito Villamarín w Sewilli zmiana wyniku.
Mamy pierwszą bramkę dla Walencji. Obecny wynik brzmi 1-0. Mija 29. minuta meczu.
Bardzo dziękujemy. Chcieli przytrzymać piłkę, ale nie wyszło. Dochodzi do podania. Groźnie! Jak on to zrobił? Niesamowite!
Atakujący robił co mógł, strzelił całkiem nieźle, ale i tak bramkarz nakrył go czapką. Znakomita interwencja, to musi dodawać pewności siebie. To jak to, ale Barcelona potrafi wypracować sobie sytuację do oddania strzału i dobrze ją wykorzystać. Świetny występ.
Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Świetne teraz prostopadłe dogranie. No, jednak chorągiewka w górze. Minimalny, spalony.
Naprawdę minimalny. Mogą tu mówić o dużym niefarcie. Trafna decyzja, ale trudno tu kogoś winić.
Zdecydowane wejście teraz. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Dobre, przytomne zachowanie przy tej obronie. Tak to należy robić.
Bramkarskie rzemiosło najwyższych lotów. Każdy napastnik miałby w tej sytuacji problem z oddaniem dobrego strzału.
No, świetnie obronione to uderzenie. Alex Berenguer. Po akcji strata. Znakomite, prostopadłe podanie. Uwaga, może być ciekawie. Ależ to była okazja!
El banquillo de la
Oj, będzie pluł sobie w brodę za zmarnowanie tej szansy.
cancha.
Na pewno będzie niepocieszony. To powinien być gol.
Entrará en la cancha con el 9.
Centra z rogu niezła, ale wyjaśniają sytuację. Ładne dorzucenie piłki na dalszy słupek. Ulala, co za refleks! Bramkarz ratuje im skórę.
Nikt nie miałby pretensji, gdyby to...
I teraz poprzeczka, ale gramy! Pewna interwencja, już po zagrożeniu. No, nie do końca ten wślizg mu wyszedł i sędzia chyba sięgnie tu po żółtą kartkę. Sunset. Ależ przechwyt, prawie pod bramką rywali. Za chwilę może być groźnie.
Zaczęli drugą połowę, a my za chwilę przekonamy się, czy Barcelona zdoła jeszcze utrzymać, a może podkręcić to tempo. Musi uważać, rywal go naciska. Uwaga, może być groźnie, ale piłka trafia do bramkarza. Ten stanął na wysokości zadania. Odbiera teraz piłkę blisko bramki rywala. Opłaca się czasem ciężej popracować. Po tej interwencji piłka nadal w grze. Tak, wyglądało to całkiem, całkiem, ale nic z tego. Bardzo niebezpieczne teraz dogranie. Nie do wiary, nie mają litości. Powiększają teraz przewagę do 4 goli.
Ta powtórka najlepiej ukazuje kunszt i wizję, jakimi popisał się De Jong przy tym podaniu w uliczkę. Tak to się robi, szanowni państwo. Świetny strzał, ani chwili wahania. Czasem proste środki są najlepsze, a w takich sytuacjach liczy się wiara we własne możliwości.
A na stadionie Benito Villamarín w Sewilli zmiana wyniku.
Mamy pierwszą bramkę dla Betisu Sevilla. Prowadzą teraz 2-1. Na zegarze mamy 52. minutę.
Dziękujemy za tę informację. Zdecydowane wejście w piłkę. Bramkarz w opałach. Oj, ta próba naprawdę mogła się podobać. Było blisko.
Trochę zaskakująca decyzja, bo z takiej odległości szanse powodzenia są niewielkie, ale warto próbować. Niewiele brakowało, a zakończyłoby się bramką.
Tracą piłkę. Będzie rzut wolny po tym faulu. Dobra decyzja arbitra. O, i to był książkowy odbiór piłki. Zagranie za linię obrony. Niebezpiecznie. Nie do wiary. Naprawdę nie mają litości. Znowu bramka. Podwyższają prowadzenie. Deklasacja.
Gol del
Powiększają przewagę. 5-0.
Rafinha.
Decyduje się na strzał. Jednak ostatecznie niewielkie to było zagrożenie. Rutynowa wręcz obrona. Groźnie teraz jest pod presją. A teraz? O proszę, to się nazywa interwencja klasy światowej. Doskonale przerwał tę bardzo niebezpieczną akcję. To może być groźne. Będzie kontra?
A tymczasem na Santiago Bernabeu padła bramka.
Tak jest, mamy pierwszą bramkę dla madryckiego Realu. Zdobywcą gola jest Rodrigo. Odbita piłka wpadła do siatki. Obecny wynik brzmi 1-0. Minęła 62. minuta spotkania.
Dziękujemy za informację. No, może być teraz groźnie. Przechwycona piłka wysoko. To chyba nie było z premedytacją, ale wydaje się, że powinny być konsekwencje w postaci kartki. No a teraz niepotrzebna strata piłki. Okazja na gola. Bramkarz jednak interweniuje wzorowo. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Piłka poza boiskiem. Grę rozpocznie więc bramkarz. Teraz Ansu Fati. Próbuje szczęścia. Groźnie było. Dobra interwencja. I oto mamy pressing. Musi uważać. Traci piłkę po tym doskoku. I gol! O rany boskie, co tu się dzieje? Kibice sprawdzają wytrzymałość naszych bębenków. Opłacało się spróbować tej akcji. Zasłużone gratulacje. Strzał z daleka! Ale ze spokojem teraz broni to uderzenie. Łatwizna dla bramkarza tej klasy. A na stadionie Benito Villamarin w Sewilli zmiana wyniku.
To trzecia bramka dla Walencji. Prowadzą już 3-1. Minęła 73. minuta.
Wszystko jasne. Dziękujemy bardzo. Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Uwaga, będzie szansa bramkowa! Dalej jest ciekawie. No, znakomity teraz ten strzał, ale piłka odbija się od słupka.
Pech, bo jak inaczej to określić?
Naciskają go, bardzo niebezpieczna sytuacja. Tak, ten pressing się opłacił. Będzie bardzo groźnie.
Teraz jest niepilnowany. Jak on to zrobił? Niesamowite!
Atakujący robił co mógł, strzelił całkiem nieźle, ale i tak bramkarz nakrył go czapką. Znakomita interwencja, to musi dodawać pewności siebie.
Niezbyt udana próba przerwania akcji i teraz z dystansu. Próba odprowadza tylko piłkę wzrokiem. Nie było potrzeby interweniować.
Procentuje bramkarskie doświadczenie. Ktoś inny pewnie by się rzucał, tracił energię, bo przecież strzał przeszedł dość blisko.
Ansu Fati przy piłce. Okazja! Nie zepsuć tego! Coś niesamowitego! Jeszcze jedna bramka! No ewidentnie rozwiązał się worek z kolami. Ani myślą zwalniać tempa. To jest knockout! Chyba znamy już zwycięzcę. Spotkanie jest zbyt jednostronne, żeby coś tu się mogło zmienić. Oj, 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 piłka puszczona między nogami. Dobra ta interwencja. Wychodzi na pozycję. Piłka wybita przez bramkarza. Bardzo dobra interwencja. Ze skrzydła w szesnastkę. Oj, oj, chyba nikt nie powiedział, żeby się nie popisywać. Bardzo ładnie teraz w obronie. Znowu mogą konstruować akcję. Decyduje się na indywidualny rajd. Co wyjdzie z dośrodkowania? Piękny był to wolej, no ale jednak pudło.
Świetna technika, duża precyzja, bardzo niewiele tutaj zabrakło.
Została jeszcze tylko minuta regulaminowego czasu gry. Może teraz dobrze dograć do partnerów. Świetne wejście, piłka odebrana. Mija obronę tym podaniem. Groźnie, może strzelać! Ależ tutaj kapitalny blok. Zagrożenie nie minęło. Sędzia kończy mecz. Barcelona.